Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam Was na dzisiejszy haul lumpeksowy. Jeżeli trafiliście tutaj po raz pierwszy i całkiem przypadkowo, to koniecznie zostańcie ze mną i zasubskrybujcie mój kanał oraz zachęcam Was do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które pojawiają się na moim kanale, oraz zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Moi kochani, na początku oczywiście nasz projekt trzysta sześćdziesiąt i kolejny element. Wszystkie elementy poprzeszywałam, jesteśmy na bieżąco. Właściwie ja jestem na bieżąco, nic nie odpadnie. Rękawów nadal nie zrobiłam, ale muszę po prostu na to mieć jeszcze dużo, dużo czasu. Nie chcę zrobić tego szybko, bo to wymaga po prostu precyzji. Dzisiejszy element to taki duży, świecący guzik. No i jest tutaj w tym miejscu. Ja już się cieszę, dlatego że mam super rzeczy dla Was do pokazania. I zacznę od stylizacji, którą mam na sobie, ponieważ nie sposób nie zauważyć tego swetra, który jest po prostu rewelacyjny i jest w tej chwili numerem jeden w mojej garderobie. Uwielbiam go za kolory, za kształt, za wszystko. Można go nosić jako taką sukienkę, natomiast dla bezpieczeństwa ubrałam sobie pod spód bajkery, żeby było wszystko wiadomo, żeby nic mi tutaj nie było widać i żebym się czuła bardziej komfortowo. Sweter jest po prostu cudowny, skradł moje serce. Na początku kojarzył mi się z takim dywanikiem łazienkowym, z mopem, z czymś w tym stylu, natomiast jest to ok, jest to ok i jak najbardziej nieważne z czym by mi się nie kojarzył, to po prostu skradł moje serce i jest rewelacyjny. Troszeczkę uspokoiłam ten sweter dodatkami, czyli buty takie w kolorze fioletowym, takim delikatnym i torebka, która też jest moją taką nowością, jednak muszę jeszcze ją troszeczkę wypielęgnować. Ma bardzo fajny kształt, pokażę ją najpierw z tej strony, która jest właściwie już czysta i dopracowana przeze mnie, natomiast tutaj mamy takie przebarwienie i w sumie nie mam pojęcia, jak tego się pozbyć. Jeżeli znacie jakieś sposoby na tego typu przebarwienia, to proszę koniecznie napiszcie mi w komentarzach, będę bardzo wdzięczna, dlatego że nawet na internecie tego szukałam, ale chyba nie do końca o to mi chodzi tak naprawdę, ponieważ to są takie przebarwienia jakby Nie wiem od czego, to nie są od jeansów przebarwienia. Właściwie nie wiem, dlaczego ono tutaj powstało. Torebka była przeze mnie wyczyszczona, natomiast to nie zeszło i muszę to po prostu usunąć. Nawet prałam tę torebkę w pralce i to też nie zeszło, więc nie wiem, czy to zejdzie, czy nie. Natomiast dałam tej torebce drugie życie i ona i tak zostanie ze mną, nawet jak będzie tutaj taka przy, przybrudzona, dlatego że tego tak naprawdę nie widać, to się nie rzuca w oczy, więc mi to zresztą nie przeszkadza i pasuje mi do wielu, wielu stylizacji. Pojawi się również dzisiaj w kilku stylizacjach, z tego co pamiętam, a dzisiaj konkretnie do tej stylizacji, do tego swetra, dla takiego uspokojenia tych kolorów, bo mogłam pójść w totalne szaleństwo, czyli założyć sobie czerwone szpilki, jakieś żółte, pomarańczowe i tak naprawdę na maksa jeszcze sobie podkreślić kolory, które są na tym swetrze, natomiast chciałam go troszeczkę uspokoić. Teraz taka sukienka w stylu vintage, kolor przepiękny, niebieski taki, w czarne wzory. Ma ona tutaj pasek, który jest z tego samego materiału wykonany, natomiast ja ubrałam inny pasek, który też za chwilę Wam pokażę, bo też jest moją nowością. Sukienka jest w stylu vintage, nie wiem, czy to mówiłam, nie ma żadnych metek, jest bardzo, bardzo ładna. Gdy tak pokazuję ją na wieszaku, zauważam, że nie jest aż tak atrakcyjna, natomiast jak ją ubrałam, założyłam do niej pasek, czuję się w niej rewelacyjnie. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Ma dwie poduchy, które można sobie wypruć, jeżeli komuś nie będą pasowały. Mankiety proste, zwykłe, rękawy takie powiedzmy siedem ósmych, trzy czwarte. W talii jest gumka, która jest troszeczkę taka chyba rozciągnięta, natomiast można sobie ubrać pasek i całą sytuację ratujemy. Dzisiaj wyjątkowo nie założyłam tego paska, który jest dołączony do tej sukienki, dlatego że musiałabym dorobić sobie dodatkowe dziurki. A to trzeba robić na spokojnie, nie można tego robić na szybko, bo później po prostu robi się to byle jak. No i nie wygląda to estetycznie. Sukienka bardzo przypadła mi do gustu, jest tutaj zapinana na taki guzik. Możemy to sobie też rozpiąć i tutaj w ciekawy sposób ukształtować, uformować sobie dekolt. Pasek, który ubrałam do tej sukienki, to jest coś takiego, czarny na gumce, dość wąski, nie musiałam go zwężać, bo często takie paski też sobie przerabiam. To jest taki kształt dwóch muszelek, które ze sobą się łączą. Bardzo fajny, w dodatku te muszelki są złote, co też bardzo mi odpowiada, bo w większości potrzebuję po prostu złotych dodatków. I ten pasek kosztował dwa złote. Uwielbiam kupować paski za dwa złote i oby jak najwięcej takich pasków, dlatego że zaczęłam je kolekcjonować, ponieważ one bardzo mi są potrzebne do tworzenia różnych tutaj stylizacji, do podkreślania talii. I, i tyle.
Kolejna sukienka to jest pastelowa w kwiatki, bardzo ładne kolory, delikatne. Jest po prostu taka kobieca, srebrne takie guziczki tutaj i dwie stylizacje Wam się wyświetlą. Jedna z paskiem, e, czyli po prostu ona tak jakoś pasuje do tych guzików, ten pasek, i tak podkreśla ich, podkreśla, nadaje właściwie charakteru tej sukience. E, A druga stylizacja to jest po prostu taka forma, w jakiej ta sukienka jest, czyli luźna, po prostu bardziej taka wiosenna, przewiewna ta stylizacja, no bo pasek jednak dodaje troszeczkę takiej ciężkości. Natomiast, no to wiadomo, wybór y, oczywiście będzie należał do mnie, jak zechcę to sobie wystylizować, ale chciałam Wam pokazać tak jakby dwie takie opcje, y, ponieważ czasem paski działają, mogą zdziałać cuda w przypadku tego typu sukienek, które są na przykład na nas za duże i nie zrażajmy się tym, można sobie śmiało kupować większe rozmiary i dodatkowo gromadzić jakieś paski i przez to mogą wyjść fajne, dzięki temu właściwie nie przez to, tylko dzięki temu mogą wyjść fajne stylizacje. A sukienka jest w rozmiarze czternaście. W tym sweterku zakochałam się po prostu. Jest cudowny, niebieski. Nagromadziłam ostatnio dużo różowych sweterków. Też taki kardigan, tylko oversize'owy, różowy. I sprzedałam go ostatnio na Vinted, dwa dni temu dokładnie, dlatego że dwa dni temu czy wczoraj, już nie pamiętam, dlatego że tych różowych sweterków już mam chyba trochę za dużo. I cieszę się, że w moje ręce trafił taki niebieski, ponieważ um, mam co do niego mnóstwo planów. Koszula, którą mam pod spodem, to o niej Wam już opowiadałam. Ona ma taki po prostu super ekstra kołnierz i planuję ten kołnierz wykładać na wierzch. Tylko nie do końca się da. Muszę troszeczkę tę koszulę zmodyfikować, dlatego że ona ma tutaj gdzieś w tym miejscu przyszyty ten kołnierz i po prostu nie da się go wyłożyć całego na wierzch. Więc dlatego dzisiaj ta stylizacja nie jest do końca taka, jaka miała być, ponieważ kołnierz miał być na wierzchu, sweter miał być zapięty i to nie wyszło przez właśnie te po prostu zszycie tego kołnierza. Muszę to zobaczyć po swojemu, zajrzeć do tego kołnierza i popracować nad nim i wówczas będą super fajne stylizacje. Ten sweterek jest z wełny, jest bardzo, bardzo ładny, jest w stanie również idealnym. Teraz coś przepięknego, coś, co skradło moje serce. Jest to bardzo, bardzo wyjątkowa marynarka z krótkim rękawem. Jednak tak jak pokazuję w ten sposób, wydaje mi się, że nie wygląda aż tak, jak ubierzemy ją. Jest po prostu wtedy bardzo, bardzo taka ekstrawagancka, elegancka i uważam, że stylizacje z tą marynarką to jest czysta przyjemność, po prostu tworzenie tutaj dobór dodatków i wszystkiego. Można tutaj naprawdę też ciekawe stylizacje stworzyć. Kolor. Na pierwszy rzut oka jest to taki zielony, natomiast możemy tutaj wydobyć kolor niebieski, taki delikatny. To są takie delikatne niebieskie paseczki, również delikatny taki fioletowy kolor. I moja torebka, którą pokazywałam Wam na początku filmu, bardzo fajnie tutaj dopasowała się. Pod spodem koszula biała i przedłużenie tak jakby rękawów, czyli biała koszula tutaj sobie wystaje spod tych krótkich rękawów. Bardzo mi się to podoba i często w ten sposób sobie takie marynarki stylizuję.
Tak się z tyłu prezentuje, stan idealny, przepiękna, nie ma tutaj metki żadnej, nie wiem jak jest w środku. Natomiast to jest jakiś taki skład szlachetniejszy, może być tutaj wełna i coś jeszcze. Teraz taki czerwony płaszcz na pograniczu wchodzący tak jakby w pomarańczowy kolor. Natomiast tak, marka Pretty Girl, rozmiar S. I pamiętacie ostatnio beżowy płaszczyk, zastanawiałam się, czy go sprzedać. W końcu sprzedałam. Myślę, że osoba będzie z niego bardzo zadowolona. Natomiast jakoś tak za dwa dni poszłam sobie do second handu na zakupy i znalazłam tej samej marki płaszcz, tylko już w kolorze, który po prostu mi odpowiada, czyli coś żywego. Ten beżowy był śliczny, był, miał bardzo ładny kształt, natomiast no, jeśli chodzi tutaj o kolor, to ja zdecydowanie wolę czerwone płaszcze, bardzo lubię czerwone płaszcze, zresztą pomarańczowe, bo one po prostu mm, ożywiają też moją bladą cerę. Ten płaszcz też skradł moje serce ze względu na pasek, bo ten pasek jest rewelacyjny, jest taką wisienką na torcie. Też ma bardzo ładny kształt. Tutaj na rękawach są takie delikatne lamówki. Dwie, w, w, wokół, wokół, w koło tych rękawów są, te rękawy są tymi lamówkami obszyte, o, w ten sposób. Z tyłu tak się prezentuje i powiem Wam, że tak przepięknie pachnie. Wyprałam go w Perwollu, tym takim do delikatnych tkanin, do jedwabi, do kaszmirów i do tego Lenor, taki złoty. Po prostu tak pachnie ten płaszcz, że to jest rewelacja. Często pytacie mnie, w czym ja piorę te rzeczy. E, używam tylko i wyłącznie Lenora albo Cocolino, jeśli chodzi o płyn do płukania. I, i e, nie używam proszku do takich płaszczy, tylko płynów typu Perwol, typu e, Woolite Perła i tego typu właśnie sprawy, bo to jest rewelacja. Nie mogę się po prostu nawąchać tego płaszcza. No jest po prostu tak świeży, rewelacja. Kolejna przepiękna rzecz to jest koszula w moim, w jednym z moich ulubionych kolorów, już tych kolorów to mam troszeczkę dużo, dlatego że co rusz mi się coś innego podoba, natomiast ten kolor jest cudowny, jest taki delikatny. Koszuli jeszcze nie zdążyłam wyprasować, ale miałam Wam bardzo taką wielką ochotę ją pokazać, więc oto jest. Cudowna w stylu vintage, dwie poduszki, które też można wypruć, nie ma żadnego problemu, z tyłu tak się prezentuje, jest to taki delikatny, przepiękny kolor. Koszula jest niesamowicie wygodna, guziki też są z tego samego materiału i są w stanie idealnym, nie zapinamy jej tutaj już do końca. Przepiękna jest ta koszula. Kolejna rzecz to jest taka cukierkowa kurtka i tutaj stylizacja taka po prostu cała cukierkowa, taka liliowa, fioletowa, delikatna. Nie chciałam tutaj żadnych dodatków, żadnych szaleństw, dlatego że ta kurtka tak po prostu jest taka delikatna, taka po prostu, jakby to powiedzieć, słodka. Nie chciałam jej psuć tego charakteru. Po prostu chciałam go tak jeszcze, tak przesłodzić tę stylizację. Dosłownie przesłodzić. Bardzo ładne guziczki. Ja zwracam na guziki zawsze uwagę. To są takie pudrowe, różowe. Jest cudowna, delikatna ta kurtka i ona ma fajny kaptur. Nie lubię kapturów, ale w przypadku tej kurtki jest on ozdobą, dlatego że w środku ma taki piękny wzór, też delikatny. Ściągacze na rękawach, fajny materiał. No jest po prostu taka miła i można ją sobie tutaj y, zapiąć na... To są takie guziki dwurzędowe. W środku też jest guzik, podszewka delikatna, stan idealny, również w środku tutaj jest ten sam materiał. Przepiękna, naprawdę jestem zakochana w tej kurtce, po prostu. Teraz coś takiego ciemniejszego, czyli było tak słodko, był w sumie czerwony płaszcz, który przełamał dzisiejsze tutaj te rzeczy. Natomiast teraz to jest zdecydowanie taki cudowny kolor, to jest szafirowy, taki głęboki ocean, nie wiem jak to nazwać, morski, przecudowny. Sukienka w stylu vintage. No i to jest taka troszeczkę pokutnica, ale długość jest midi, więc pasuje mi w sumie ta pokutnica, dlatego że gdyby była do kostek, to pewnie bym jej nie ubrała. Natomiast w takiej długości bardzo mi się podoba. Nic do niej tutaj nie zakładałam, żadnego paska, zostawiłam ją taką, jaka jest. Dwie kieszonki, jest to sukienka w stylu vintage X X X L, czyli trzy X L-ki tutaj mamy. E, pranie w czterdziestu stopniach, a prałam ją w trzydziestu, to nieważne. Z tyłu zapinana jest na guzik, oczywiście nie zapięłam tego guzika. Kupiłam ją ze względu na ten przepiękny kolor, bo ja lubię kolory. No i też jest bardzo, bardzo taka elegancka. No i podoba mi się, po prostu mi się podoba. Było trochę takiej wiosny, trochę takich um, cukierkowych rzeczy, a teraz coś takiego burego, ale ślicznego. Jest to futerko sztuczne, które ma kaptur i w sumie e, nie podoba mi się ten kaptur. Jeśli mnie e, bardzo będzie denerwował, to sobie go wypruję, bo on się nie odpina i sobie po prostu to podszyję i będę miała bez kaptura, dlatego że on mi tutaj psuje całą wizję i całą stylizację. Dodatkowo troszeczkę muszę tego kocmołucha wypielęgnować. Jest wyprany, pachnący, świeżutki, natomiast muszę go wyczesać i muszę jeszcze sobie maszynką do swetrów, czyli tą golarką, wy, wydepilować, chciałam powiedzieć. No tak, w sumie wydepilować mu tutaj środek, bo jest troszeczkę skosmacony. Jeszcze jedną ma wadę ten futrzaczek. Nie ma tutaj tej końcówki od zamka i nie można za bardzo tego zapinać. Da się zapiąć, ale później jest problem z rozpinaniem, więc... Ale takich końcówek chyba trochę mam gdzieś w swoich zbiorach, więc nie ma problemu. Z tyłu tak się prezentuje duży, duży kosmaty zwierz. Sztuczny oczywiście. Sztuczny futrzaczek.
Właśnie ten sztuczny futrzaczek zaatakował tym zamkiem podłym mój sweter i coś się tutaj wyrwało. Kolejna rzecz to jest sweterek marki Tommy Hilfiger w rozmiarze X L, który jest bardzo, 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 bardzo stary. O, taki cukierkowy, jest tutaj wełna, coś jeszcze, bardzo ładny, to jest taki sweter vintage. Nastąpiła w nim pewna zmiana. Otóż był zaszyty tutaj, zszyty, zaszyty dekolt w paskudny sposób, jakieś takie koraliczki, kropeczki były tu poprzyszywane i ja później tak te koraliczki sobie odprułam, to zrobiły się takie tutaj ślady, jakby dziurki, ale w ten sposób nosząc go, czyli tak wywijając, tego nie widać. Gdybym Wam tak pokazała to yy, o w ten sposób, to już by to było widoczne. Natomiast mi to nie przeszkadza. To był straszny kocmołuch. Jeśli chodzi o, yy, o po prostu yy, tutaj te sfilcowania, było tego mnóstwo, a teraz wygląda na idealny, na stan idealny, jak gdyby był nowy. Po prostu dałam mu drugie życie. I dlatego nikt go nie kupił, pomimo że marka Tommy Hilfiger, dlatego nikt go nie wziął, bo był to kocmołuch, był brudas straszny i też tego brudasa najpierw kołnierzyk zaprałam mydełkiem i kocmołuch stał się po prostu z, pięk- z bestii przemienił się w piękność, w piękność po prostu, która skradła moje serce. I za chwilę Wam pokażę stylizację z tym, nie, właściwie już Wam się wyświetliła stylizacja z tym moim pięknym kocmołuszkiem i tam będą takie spodnie, które już Wam pokazuję. Spodnie, właściwie shorty, które są cudowne. One są troszeczkę na mnie za duże, natomiast wpuszczając do nich sweter, tak jak w przypadku tej stylizacji, która Wam się wyświetliła, są wtedy ok i wszystko jest super. Poza tym, jak one są takie większe, to gdzieś tam e, powodują takie ruchy bioder moich i to wygląda, jakby moje biodra tak fajnie pracowały. To jest śmieszne, ale to fajnie wygląda. Podoba mi się to, bo gdzieś e, szłam w nich sobie po domu, spacerowałam i, e, i właśnie taki ruch bioder nastąpił i się śmiałam, że fajnie kręci się w nich pupą. Tutaj mamy takie wstawki ładne, ktoś tutaj bardzo ładnie to, to wykonał i bardzo mi się to podoba i są przez to takie wiosenne, letnie, cudowne. Ja sobie podwinęłam nogawki, dlatego że te spodnie były o tak, w ten sposób się prezentowały. No i zdecydowanie ta długość mi nie pasuje, nie podoba mi się, więc sobie je podwinęłam o raz. I to jest taka bezpieczna długość, nic mi nie widać. Bardzo fajny kolor jeansu, spodenki po prostu rewelacyjne, jestem z nich bardzo zadowolona. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Miały być w tym tygodniu filmy codziennie, czyli wczoraj był poniedziałek, dzisiaj mamy wtorek. Niestety nie udało mi się nagrać filmu dla Was, natomiast tak to jest. Czasem po prostu dam radę nagrać codziennie przez tydzień, natomiast czasem nie dam rady i tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kolorowego kanału, do klikania w dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami.
Oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Kochani, zaglądajcie również do mnie na Vinted i tam też sobie ustawiajcie powiadomienia, zaobserwujcie mnie tam, dlatego że będziecie wtedy na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które ja tam dodaję, bo w tygodniu też robię mnóstwo porządków. Mnóstwo takich zawsze porządków, zawsze coś się u mnie znajdzie w garderobie, żeby po prostu przekazać to dalej. Więc do tego Was bardzo serdecznie zachęcam. Pozdrawiam Was i życzę Wam miłego dnia.